Dobry wieczór. Dobry, dobry, dobry kwietniowy wieczór. Mamy piątek, piąteczek, piątunio. Dla niektórych nawet piątolongo. I rozpoczyna się weekend. I idzie oczywiście cudowna, mądra książka na licytację dla Patryka. Dołączajcie się, kochani, udostępniajcie. Oczywiście link do grupy, gdzie można korzystać z licytacji, dołączamy w opisie. A już szykujemy na dzisiejszy wieczór nasze słoiki, bo pamiętamy, że zbieramy złotówy, idzie złotówa do wielkiego słoika dla Patryka Wysmyka. Co to za książka? Dokładniej na koniec spotkania, a teraz już nie ma chwili do stracenia. I 5, 4, 3, 2, 1 i nałóż pastę na szczotę. Możesz trochę namoczyć szczotę i działamy. Od policzka, góra prawa, żująco, od wewnątrz, tak? Działaj, działaj. Na pewno dobrze Ci idzie. I przód, i od wewnątrz. I lewa góra policzkowo, żująco, od wewnątrz. Świetnie Ci idzie. Ja gadam, robię przerywniki, a Ty cały czas stawiaj szczotę na zębie. Nawet trzymaj do 3 sekund na jednej powierzchni. I uwaga, policzkowo dół, żująco, od wewnątrz. <laughs> Ciekawe, czy rozumiesz moje wyrazy. I uwaga, dół i od wewnątrz. Pionizuj od wewnątrz szczotę. I lewa, policzkowo, żująco, od wewnątrz. Moi stali fani są tutaj. Buziaczki dla Was. <laughs> Moja ekipa stała, najkochańsza. I uwaga, teraz szczota miękka, manualnie, wymiatane. To jest cały czas krok pierwszy, gdzie my umiemy już dbać o nasze ząbki. Ruchy wymiatające. Tak, tak, brudzimy sobie nos, jak widzimy. I tak robił dziabąk w piosence, brudził sobie nos i teraz żująco. I od wewnątrz też wymiatamy. Uczymy się wymiatać. Kto powiedział, że to jest łatwe? O, no, można zęby sobie wybić. <laughs> Ale go się nie śpiesz, nie śpiesz się. I od wewnątrz, i fantastycznie, i policzkowo. Lecimy, lecimy. Witamy weekend. Jesteśmy.
Już o krok od rozpoczęcia cudownego weekendu i rozpoczynamy ten weekend czystymi ząbkami. I od wewnątrz. No pięknie wyszczotkowałeś, pięknie wyszczotkowałaś, możesz wypłukać. Wytrzyj ślicznie buziaczka i przechodź do kroku drugiego. Co to za książka? Jaki jest autor tej książki? Czy już rozpoznajesz? Może pierwszy raz o niej słyszysz? Zaraz się dowiesz. Na lewy paluszek cała nitka i dzyndzałka tutaj. Zawijamy tylko. Nitkujemy tylko jedynki, bo mini nawyk wykształcimy sobie. Aha. Mini nawyk polega na tym. Jeszcze jedna ścianka. Lewe jedynki. Fantastycznie. I dół. Jedyneczki na dole. Mini nawyk polega na tym, żeby mózg zarejestrował 4 kroki. Pełnej higienizacji oczywiście tutaj nie wykonujemy. Uczymy się mini nawyku. Pełną higienizację masz na kanale YouTube Twoja higienistka, poziom 3. I trzeci kroczek. Umyłam już języczek, fantastycznie. I czwarty, ostatni kroczek. Irygacja dziąseł. I od wewnątrz. I na dole. Ile serduszek leci. Te serduszka są chyba wszystkie dla Patryka. Pewnie wszyscy, którzy robili już w swoim życiu irygację dziąseł, są zakochani w niej. No jest fantastyczne uczucie, a jeszcze jak doprowadzimy do drugiej czynności, czyli będziemy masować dziąsła, no to już w ogóle 100% zabawy i przyjemności. 4 kroki za tobą. Zawsze sobie pogratuluj, to przytul się, że jesteś dzielny, że jesteś dzielna, że to zrobiłeś, zrobiłaś i oczywiście w nagrodę dla siebie, do swojego słoika wrzucasz złotówę. Jest to nagroda, zasłużyłeś na nią, zasłużyłaś na nią. Cała złotówa dla ciebie. Jesteś dzielna, zrobiłaś to. Jesteś dzielny. A teraz coś bardzo, bardzo przyjemnego. Dzielę się moją oczywiście empatią, dzielę się moją miłością, wsparciem, bezwarunkową akceptacją z osobą, która bardzo tego potrzebuje. Przesyłam Ci dużo życzenia zdrowia i siły i mocy. Patryku, trzymaj się, chłopaku, trzymaj się, kochany. I leci złotówa. Już mamy 5 złotówek, piąty dzień za nami, wieczór piąty. Patryk czuje już naszą moc. Przy każdej wrzuconej złotówie, każdej wysłanej złotówie przesyłamy Patrykowi dużo, dużo życzeń zdrowia i mówimy: jesteś zdrowy, Patryk, jesteś zdrowy, jesteś zdrowy. Wszyscy to mówimy gromadnie, a ci, którzy mogą i są w stanie wspierać Patryka, proszę wejdźcie na licytację i dorzućcie dzisiaj swoje złotówy właśnie w miejscu, gdzie jest stworzone, tam mnóstwo osób opiekuje się tym miejscem, to jest specjalna grupa. Patryk Wysmyk wyślij mu. Zresztą jest podłączona zawsze, link jest podłączony do naszego programu zawsze. Dziś na licytację wędruje książka, która jest właśnie o zdrowiu. Zatytułowana jest Cztery filary zdrowego życia doktora Chatterjee i mówi ona o tym, wskazuje, jak zmienić codzienne nawyki, by dłużej żyć, zachować zdrowie, cieszyć się zdrowiem. A na przykład Agnieszka Maciąg tutaj rekomenduje tę pozycję o zdrowiu. Napisała, że jest to przewodnik po zdrowym, szczęśliwym i zbilansowanym życiu. Zatem nie ma chwili do stracenia. Wchodź na grupę Licytuj. Licytuj dla Patryka tę książkę i zastanów się, zanim będzie już Twoją książką, zastanów się, co to są za 4 filary, które budują zdrowy tryb życia. Ja tutaj mam napisane, ale nie podpowiem Ci na razie. Może jutro. A najlepiej, jak sam to przeczytasz, sama to przeczytasz, i gdy wylicytujesz tę książkę. W ten sposób rozpoczęliśmy piękny, kwietniowy weekend. Ja zatem życzę Ci miłego wieczoru i do zobaczenia już jutro o 20:00. Pozdrawiam.